My zostawiliśmy kilkadziesiąt pytań na piśmie. To są pytania o konkretne liczby, o konkretne procedury, które stosuje Straż Graniczna. Jeden z wniosków z naszej rozmowy jest także taki, iż w gruncie rzeczy bardzo niewiele zależy od komendanta placówki w Szczecinie. Bardzo wiele zależy od Komendy Głównej Straży Granicznej, która nadaje ton w działaniu i będziemy również tam w Komendzie Głównej rozmawiać na temat tego, co się dzieje. No i oczywiście od rządu. Nasze pretensje kierujemy do rządu. Uważamy, że to rząd w zły sposób używa zarówno prawa krajowego, jak i międzynarodowego, prowadząc do obniżenia poziomu bezpieczeństwa w naszym kraju poprzez przyjmowanie i wypuszczanie bez żadnej koncepcji i bez żadnego dozoru tych nielegalnych imigrantów, którzy w tym transferze przez Polskę, przemieszczając się, odbili się od kontroli granicznej po stronie niemieckiej. Będziemy teraz jechać zaraz po tej konferencji prasowej, spotkać się z tymi, którzy protestują na przejściach granicznych, którzy pilnują tych przejść granicznych. Absolutnie nie tylko nie potępiamy tego rodzaju działania, ale wręcz chcemy wspierać tych, którzy chcą pilnować naszych granic i tego, żeby nielegalna imigracja ze strony niemieckiej nie przechodziła na stronę polską. Jednocześnie apelujemy o pokojowe zachowanie do wszystkich, żeby nie doszło do żadnych konfliktów, czy to z funkcjonariuszami Straży Granicznej, czy Żandarmerii Wojskowej, która wspiera Straż Graniczną, czy policji, dlatego że nie potrzebujemy tego, żeby Polacy toczyli konflikt z Polakami. Potrzebujemy zatrzymać robienie z Polski korytarza dla nielegalnej imigracji. I tego problemu nie da się rozwiązać wyłącznie tutaj, w Szczecinie, czy gdziekolwiek na ścianie zachodniej. Ten problem trzeba rozwiązać na granicach, którymi nielegalna imigracja także do Polski wjeżdża. A więc to jest granica z państwami bałtyckimi, która jest otwarta i ze strony litewskiej można wjeżdżać do Polski. Kontrole są wedle mojej wiedzy obecnie wyrywkowe wyłącznie. To jest oczywiście granica z Białorusią, która ciągle nie jest w pełni szczelna. To jest również granica z Ukrainą, która jest przesadnie otwarta. Przypomnijmy, że w Polsce nie tylko z zasady zalegalizowani, ale także obdarzeni najróżniejszymi przywilejami socjalnymi są wszyscy Ukraińcy, a Niemcy w tej chwili nie chcą więcej Ukraińców i właściwie, jak usłyszeliśmy od maja, w ogóle nie przyjmują wniosków azylowych, a Ukraińców po prostu już nie wpuszczają z zasady. To jest też granica ze Słowacją, przez którą z południa może iść również przemyt nielegalnej migracji i wiemy, że idzie, bo podczas tej naszej poprzedniej wizytacji w placówce Świecku mieliśmy przedstawione, jakie są szlaki nielegalnej migracji. To są szlaki zarówno ze wschodu, jak i z południa. Także mamy tutaj do czynienia z całym, powiedziałbym, splotem najróżniejszych wyzwań, a z nich najważniejsze jest to, żeby państwo polskie zaczęło weryfikować to, czy ci, których Niemcy nam przekazują, to rzeczywiście nielegalni imigranci, którzy zostali zatrzymani w trakcie kontroli granicznej i wjeżdżali do Niemiec przez Polskę, oraz że jeżeli już zostanie Zostaną zatrzymani, są z nimi wykonane czynności, to żeby nie znikali, nie ulatniali się, tylko opuszczali nasz kraj we właściwym kierunku. Do tego potrzebne jest też wynegocjowanie umów readmisyjnych z tymi państwami, z którymi tych umów nie mamy. Niestety jest cała długa lista kłopotliwych krajów, z którymi tych umów readmisyjnych
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat.